Witam na kanale Fantazja Azja. Jakiś czas temu wpadły mi w ręce takie oto Adidasy za 10 zł zakupione w Ciuchlandzie, więc takie buty akurat w stanie, w jakim są, takim są, ale idealnie nadają się na przerobienie, na jakąś fajną kustomizację i właśnie dzisiaj będziemy przemalowywać takie buciki, przemalujemy całkiem oraz dodamy jakąś fajną grafikę z Alukardem, z anime Hellsing. Zatem zapraszam na filmik, a ja jestem Emil. Zaczynamy. Jeżeli chodzi o stan butów, to nie jest najgorzej, więc cena 10 zł troszeczkę mnie nawet zdziwiła. Fakt, że są troszeczkę ubrudzone, troszeczkę podrapane, więc myślę, że to jeden z głównych powodów, dlaczego cena była taka mała. Ale w środku wszystko w miarę fajnie, więc nie trzeba będzie za bardzo dużo jakiejś renowacji robić, wystarczy, że tylko wyczyścimy buty, umyjemy je i powinno być ok. I z takich butów zrobimy takie. Coś takiego nam powinno wyjść, więc myślę, że całkiem fajnie to wygląda, zwłaszcza że pomalowaliśmy praktycznie całego buta, przemalowaliśmy wszystkie kolory i całkiem fajnie to wygląda. Zatem dość wstępu, zabierzemy się do roboty. I oczywiście zaczynamy standardowo od wyczyszczenia, od umycia buta i tutaj wystarczy po prostu woda z mydłem, troszeczkę szczotki, szorujemy, aż będzie wszystko ładnie cacy i zabieramy się do malowania. Jak już wszystko nam to ładnie wyschło, ściągamy sznurówki i będziemy szykować się do przerysowywania naszego wzoru, naszego Alukarda na buta. I tutaj oczywiście również powtarzam, jeżeli mielibyśmy problem z jakimś kolorem na bucie, że jest jakiś ciemny kolor i nie będzie widać za bardzo tego naszego kalkowania, to można wcześniej sobie przejechać właśnie białą farbą, najlepiej jakąś taką białą farbą kryjącą dobrze. Dzięki temu jak ona wyschnie, to spokojnie można będzie kalkować. Przygotowujemy sobie nasz szablon, z którego będziemy przerysowywać. Przykładamy sobie do buta tak obrazek nasz w taki sposób, jaki by nas najbardziej zadowalał i zaczynamy odbijanie. Jeszcze też warto pamiętać podczas takiego właśnie przerysowania, takiego kalkowania, jakbyśmy mieli w miarę miękki but, żeby do środka włożyć coś wypchać jakąś ręcznikiem, jakąś specjalne są takie wypychające do butów urządzenia, więc takie coś można zrobić, ale spokojnie ja skorzystałem z ręcznika, zwinąłem go w kulkę, włożyłem tutaj ładnie, żeby po prostu była rozepchana część buta i mi się nie ugniatała podczas kalkowania przy pomocy ołówka. I jak widzicie, tutaj troszeczkę za bardzo dobrze nam się nie przekalkowało, aż tak bardzo mocno widoczne wszystko nie jest, ale dzięki temu też nie będzie dużo problemu, jeżeli chodzi o ten kolor niebieski i te ubrudzenia. Teraz po prostu trzeba będzie troszeczkę przerysować dokładniej, dlatego przestawiamy sobie rysuneczek i poprawiamy mniej więcej w tych wszystkich miejscach, jak powinno to wyglądać, już przy pomocy cienkiego pędzelka i już korzystamy z czarnej farby. Jak już to mamy gotowe, troszeczkę nam to podeschnie, zabieramy się za malowanie całego buta i tu już przemalujemy wszystko. Zmienimy kolor pasków, zmienimy kolor całego buta i również pomalujemy w tym przypadku podeszwę. Akurat jeżeli chodzi o malowanie podeszwy, ja nie jestem wielkim fanem malowania podeszwy, bo to często, często właśnie gdzieś tam trochę pęka, często nam gdzieś ta farba troszeczkę schodzi podczas chodzenia. Jeżeli zrobimy to fajnie, delikatnie, cienką warstwą przy pomocy gąbeczki, bo to jest naprawdę super sprawa wykorzystanie gąbeczki do takich celów, to powinno być całkiem ok, bo akurat w tym przypadku miałem troszeczkę problem z wyczyszczeniem tej gumy, bo była strasznie, strasznie żółta i każda metoda, jaką znam do wyczyszczenia, do wybielenia takiej właśnie podeszwy nie działała w ogóle.
Jeżeli mamy jakąś taką większą powierzchnię, tak jak właśnie tutaj mamy nasz język, czy tutaj mamy troszeczkę z tyłu, troszeczkę więcej takiej powierzchni, na której mogłyby być widoczne właśnie takie posunięcia pędzla, czyli żeby nie było żadnych takich smug. Bardzo dobrze właśnie jest skorzystać po raz kolejny z takiej gąbeczki, delikatnie namaczamy, gąbkujemy całą powierzchnię i wtedy naprawdę robi się taka fajna skórzana faktura i wtedy w ogóle nie widać, że cokolwiek było malowane, więc buty wyglądają jak w oryginale, byłyby w takim właśnie kolorze. Akurat w tym przypadku trzeba było troszeczkę kilka warstw koloru czerwonego i koloru czarnego nałożyć, żeby to wszystko ładnie było takie, jakie powinno być, bo troszeczkę pierwsza warstwa koloru była troszeczkę taka różowawa, ale już kolejne warstwy jak się pomalowało, to już robił się taki właśnie krwisty kolor, dzięki czemu myślę, że to super pasuje akurat do Alukarda i do Hellsinga. Jeżeli ktoś wie, o co chodzi, to jest taki wampir mroczny, bardzo krwisty.
I na koniec zabieramy się za malowanie naszego Alukarda i tu już troszeczkę bardziej skomplikowana sprawa, bo tu trzeba też się pobawić trochę kolorami, robić troszeczkę cieniowania, żeby to fajnie wyglądało, ale myślę, że już nawet jak na samym początku już było takie troszeczkę czarno-białe, też było całkiem cacy i całkiem fajnie to wyglądało. I nasz but jest gotowy. I jak widzicie, efekt jest całkiem zadowalający i ja jestem naprawdę bardzo zadowolony, jeżeli chodzi o tą właśnie kustomizację. Myślę, że całkiem fajnie to wyszło, zwłaszcza że został pomalowany cały but, nie tylko właśnie wzorek, więc naprawdę jestem zadowolony, jak to fajnie wyszło, w ogóle się nic z farbą nie dzieje, więc myślę, że powinno być całkiem cacy. Tak jak mówię, malowanie nie jest to strasznie skomplikowana sprawa, nawet przemalowanie wszystkiego. Ważne jest tylko, żeby pamiętać, jeżeli mamy problem na przykład z nakładaniem przez pędzel i zostają smugi, to nie przejmować się, jedną warstwę możemy tak pomalować, drugą już możemy zagąbkować i wtedy to kolor będzie troszeczkę bardziej mocniejszy i oczywiście będzie to fajnie wyglądało przy pomocy gąbeczki. Jeżeli chodzi właśnie o podeszwę, to też ją tutaj trochę wygąbkowałem, żeby była taka już taka bardziej bielista, żeby ten żółty nie był aż taki mocno widoczny, więc myślę, że to całkiem fajnie wygląda, zwłaszcza że Alukard, oczy, taka twarz mi się całkiem bardzo podoba. Tu też przemalowaliśmy kolor, dodaliśmy napis właśnie z niebieskiego na czerwony i też to się wszystko ładnie, fajnie trzyma, więc jestem bardzo zadowolony. Jak widzicie, taka jest różnica, jeżeli chodzi o wykorzystanie naszej kustomizacji. Tak wyglądały wcześniej buty, tak wyglądać będą teraz. Jeszcze będę musiał dokończyć tego drugiego, ale myślę, że całkiem fajnie to wyszło i będę bardzo długo zadowolony akurat z takich Adidasów za 10 zł, które myślę, że w tym momencie już troszeczkę fajnie wyglądają i za 10 zł myślę, że troszeczkę może by były tym razem droższe, nie tylko 10 zł.
Więc jak widzicie, kustomizacja i malowanie butów nie jest strasznie skomplikowana sprawa. Jeżeli chodzi o szukanie na przykład takich właśnie tanich butów, to ciuchlandy czasami są bardzo dobrym miejscem. Oczywiście w moim przypadku jest dosyć ciężko znaleźć coś takiego odpowiedniego, bo jestem dosyć wysoką osobą i numery właśnie są zwykle takie malutkie i zwykle są buty dla kobiet, ale czasami naprawdę można się wybrać na jakiś taki maraton ciuchlandowy i poszukać czegoś takiego. Może się uda coś znaleźć i można będzie przemalować. Zwłaszcza że na starych butach nie boimy się malować, bo wiele nie stracimy, a zwłaszcza jeżeli cena była 10 zł, to tym bardziej jakby coś się nie udało, to możemy próbować, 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 testować nasze umiejętności, nie stresować się. Jeżeli nie mamy talentu do malowania, przerysowania, to kalkowanie tutaj nam akurat przyjdzie z pomocą i powinno być wszystko bardzo fajnie. I to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą kustomizację i malowanie butów. Zatem ja jestem Emil, życzę Wam zdróweczka.